W dzieciństwie mama mnie przypalała. Dzisiaj dowiedziałam się dlaczego. Rana bolała przez kilka miesięcy, zanim zaczynała się goić. Chodź, kochanie, to tylko chwilka, wołała mnie mama z kuchni. Włosy na moim ciele stawały dęba. Czułam, jak przerażenie przenika mnie na wskroś, kiedy zmuszano mnie, bym poszła do kuchni. Nigdy nie rozumiałam dlaczego. Niektórzy nazywają to schizofrenią. Ja nie wiedziałam, jak to nazwać. Ale mama wołała, a ja szłam do kuchni. W domu było duszno i stęchło. Prawie nikt o niego nie dbał, a on rozpadał się na kawałki. Matka nie myła się całymi tygodniami. Pachniała zjełczałym moczem. Jej włosy wypadały grubymi pasmami. Widziałam, jak stoi nad kuchenką, a duży kuchenny nóż leży nad płomieniem palnika. Żarzył się pomarańczowym blaskiem, kiedy chwyciłam framugę drzwi. Chude palce matki objęły moje nadgarstki, a potem podniosła nóż i przycisnęła rozgrzaną stal do mojej ręki. Próbowałam odciąć się od rzeczywistości, wyobrażając sobie, że jestem na plaży gdzieś na wyspie, ale palący ból tylko się nasilał. Cierpienie przeszywało moje ciało, gdy dociskała nóż do skóry, przytrzymując mnie na miejscu, aż traciłam przytomność. A wszystko to z chorym uśmiechem na twarzy. Tylko to wydawało się sprawiać jej radość w tamtych dniach. Wtedy jeszcze nie rozumiałam jej prawdziwych intencji tak jak teraz. Były dni, kiedy nie bolało aż tak bardzo. Większość skóry na moich rękach była spalona i pozbawiona receptorów bólowych. Ten dzień był taki sam, jak wszystkie poprzednie. Doczołgałam się do swojego pokoju, ściskając ranę i płacząc, aż zasnęłam. Resztę dnia mama spędziłaby, kołysząc się w przód i w tył na podłodze, mamrocząc pod nosem jakieś brednie. Ale pewnego dnia wszystko się zmieniło. Matka była w wyjątkowo rozdrażnionym nastroju. Mamrotała coś pod nosem, krzyczała w stronę otwartej piwnicy na jakieś głosy, które tylko ona słyszała. Siedziałam skulona w swoim małym schowku, modląc się, by o mnie zapomniała. Wtedy usłyszałam, jak kuchenka gazowa zaczyna szumieć. Kochanie, zejdź tutaj, proszę, zawołała mama. Zerwałam się z łóżka i podeszłam do schodów. Proszę, mamo, dlaczego mi to robisz? Płakałam, siedząc na stopniach. Mama stała nad kuchenką, odpalając papierosa od płomienia, a nóż już żarzył się czerwienią. Wiesz, że muszę to zrobić. Jeśli nie, oni cię skrzywdzą, rozumiesz? Kto, mamo? Kto mnie skrzywdzi? Szlochałam. Mama przeniosła wzrok z noża na otwarte drzwi piwnicy. Nie wolno mi było tam wchodzić pod żadnym pozorem. Raz to zrobiłam. W ramach kary przypalała mnie jeszcze dłużej niż zwykle, ale pamiętam, że słyszałam tam jakieś dźwięki i mogłabym przysiąc, że rozmawiali tam ludzie. Oczy matki błądziły po kuchni. Oni nie chcą, żebym ci teraz mówiła, proszę. To potrwa tylko chwilę. Uśmiechnęła się do mnie swoimi pożółkłymi, nierównymi zębami. Przełknęłam ślinę i z żalem ruszyłam w jej stronę.
Mimo całego bólu, który sprawiała mi przez te lata, byłam jej niewolnicą. Nie miałam odwagi sprzeciwić się swojemu panu. Kto wie, co jeszcze mogłaby mi zrobić, gdybym nie słuchała. A może co gorsza, co oni mogliby mi zrobić, jeśli w ogóle istnieli. Podnieś koszulkę, kochanie, poprosiła mama. Nie proszę, mamo, nie, błagałam, płacząc jeszcze mocniej. Ale przecież nie jesteś już małą dziewczynką, powiedziała mama. Teraz podnieś koszulkę. Proszę, mamo, proszę, załkałam, podnosząc koszulkę. Mama powoli wbiła rozżarzony czubek noża w moją pierś. Widocznie potrzebowała świeżej skóry na nowe poparzenie. Ostrze wgryzało się w skórę, wypalając ją, a stróżki krwi spływały po mojej klatce piersiowej. Mój krzyk wypełnił ciężkie powietrze, gdy matka przycisnęła rozżarzony nóż do mojej nagiej skóry. Palący ból przeszył moje ciało. Jesteś zadowolony? Wrzasnęła w powietrze. Drzwi do piwnicy skrzypnęły i powoli się otworzyły. Upadłam na podłogę w agonii. Matka wyrwała nóż z mojej piersi. Skóra przykleiła się do gorącego metalu. Potem osunęła się na podłogę obok mnie. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. Strach, gniew, adrenalina, a może wszystko naraz. Zebrałam resztki sił, wstałam i chwyciłam nóż. Wbiłam go prosto w pierś matki. Raz za razem zadawałam jej ciosy. Nie wydała z siebie ani jednego dźwięku. Patrzyła prosto w sufit z głupkowatym uśmiechem na twarzy, podczas gdy jej ciało było przeszywane kolejnymi pchnięciami. Wokół niej powstała kałuża krwi. Jej oczy były szeroko otwarte, a usta lekko rozchylone. Stałam nad nią, a z rozgrzanego ostrza kapała wilgotna krew. Krzyczałam nad jej ciałem, dopóki mój głos nie stał się ochrypły. Wtedy drzwi do piwnicy trzasnęły, przywracając mnie do rzeczywistości. Opadłam na kolana i zaczęłam szlochać nad martwą matką, żałując wszystkiego, co zrobiłam. Tej nocy długo siedziałam pod prysznicem, próbując złagodzić ból poparzenia na piersi. Blizny na rękach przypominały mi, że zrobiłam to, co słuszne. Rano obudziłam się w kałuży zakrwawionej wody z prysznica. Założyłam świeże ubrania i poszłam do kuchni. Wokół ciała matki krążyły muchy, a krew wsiąkała w podłogę z dziesiątek ran kłutych. Wtedy sądziłam, że moje życie się zmieniło. A może tylko tak mi się wydawało? Wyrzuciłam nóż do kosza na śmieci i wyszłam na zewnątrz, żeby zjeść śniadanie. Świeże powietrze doskonale odwracało uwagę od stęchłego zapachu starych papierosów. Resztę dnia spędziłam w świetnym nastroju. Przymierzałam nowe ubrania, po raz pierwszy oglądałam telewizję. Wieczorem drzwi do piwnicy zatrzasnęły się z hukiem. Oglądałam telewizję, gdy usłyszałam ten dźwięk. Zimny dreszcz przeszył moje plecy. Chwyciłam latarkę i skierowałam jej światło na zwłoki matki. Muchy oblepiały jej ciało.
Może wyniosę je jutro, pomyślałam. Otworzyłam drzwi do piwnicy i oświetliłam latarką zatęchłą ciemność. W powietrzu unosiły się drobinki kurzu. Po raz pierwszy od wielu lat postawiłam stopę na skrzypiących schodach. Z każdym krokiem czułam coraz większą odwagę, aż w końcu po raz pierwszy w życiu znalazłam się na dnie piwnicy. Podniosłam latarkę i zaczęłam się rozglądać. Piwnica była jeszcze bardziej zaniedbana niż reszta domu. Goła betonowa podłoga była popękana i pokryta brudno-brązowymi kałużami. Gdzieś w ciemności rozległ się szept. Halo? Zawołałam. Zrobiłam krok w głąb ciemności. Mój latarka ledwo jeszcze świeciła. Stuknęłam nią o ścianę, gdy szept stawał się coraz głośniejszy. Skierowałam światło latarki w róg pomieszczenia i zobaczyłam kobietę przyciśniętą do ściany. Miała na sobie brudną nocną koszulę. Jej potargane siwe włosy wyglądały, jakby powypadały z nich całe kępki. Mamrotała coś pod nosem. To samo mamrotanie słyszałam przez całe swoje życie. Mamo? Wyszeptałam, czując, jak moja drżąca ręka słabnie. Zbliżyłam się. Jej mamrotanie stawało się coraz głośniejsze. Matka odwróciła się do mnie. Odsłoniła swoje żółte, wykrzywione zęby w grymasie. Jej nocna koszula była poplamiona czerwonymi, krwawymi plamami. Na jej twarzy zastygło przerażenie. Jak? Nie rozumiem. Łzy napłynęły mi do oczu, gdy poczułam, jak strach ściska mnie w żołądku. Drzwi do piwnicy zatrzasnęły się, a moja latarka zgasła. Krzyknęłam, gdy w ciemności usłyszałam szybkie kroki matki, która biegała wokół mnie, śmiejąc się. Rzuciłam się do ucieczki, desperacko szukając schodów. Wbiegłam po nich i zaczęłam walić w zamknięte drzwi. Pomocy! Wrzasnęłam, krzywiąc się z bólu, gdy rany na moim ciele otworzyły się. Ciepła krew spływała mi po torsie stróżkami. Pomocy! Za mną ponownie rozbrzmiało mamrotanie. Na dole schodów pojawiła się sylwetka. Mamrotanie stało się głośniejsze, gdy matka postawiła stopę na pierwszym stopniu. Jeszcze mocniej zaczęłam walić w drzwi, wtłaczając w nie cały swój ciężar. Matka postawiła stopę na kolejnym stopniu. I jeszcze jednym. Poczułam, jak jej zimna ręka zaciska się na mojej koszuli w chwili, gdy rzuciłam się na drzwi, wyważyłam je i upadłam na kuchenną podłogę. Z całej siły naparłam na drzwi. Matka i jej szeroko otwarte oczy, uśmiechnięta twarz. Wszystko to zniknęło w ciemności, gdy drzwi się zamknęły. Kuchenka była włączona. Coś się paliło. Zerwałam się na równe nogi i zobaczyłam, że na kuchence rozżarza się stary, dobrze znany nóż. Ten sam, który wcześniej wyrzuciłam. Klamka od drzwi zaczęła się trząść, gdy matka próbowała otworzyć drzwi do piwnicy. Odruchowo chwyciłam nóż i natychmiast poparzyłam sobie dłoń.
Puściłam go w tej samej chwili, gdy szept ucichł. Drżąca klamka zastygła w bezruchu. Śmiech matki, gdy pędziła z powrotem po schodach w głąb piwnicy, odbił się echem w moich uszach, aż dotarła na sam dół. Tej nocy znów płakałam, zanim zasnęłam. To było dla mnie codziennością. Dzień nadszedł i minął równie szybko, jak poprzedni. Kiedy zapadła noc, klamka drzwi do piwnicy znów zagrzechotała. Podeszłam do kuchenki i zapaliłam gaz. W świetle ognia zauważyłam krwawy ślad prowadzący w głąb piwnicy. Ale jak ciało matki mogło zostać wciągnięte w te mroczne głębiny? Podgrzałam nóż i ponownie wbiłam go w swoje ramię. Ból przerodził się w gniew, gdy szepty za drzwiami ucichły. Teraz codziennie wykonuję swój obowiązek. Palę własne ciało, by nie pozwolić temu, co tam jest, wyjść po mnie. Teraz mam poparzone nogi, ręce, tors, plecy i modlę się, by któregoś dnia nie musiała przyłożyć rozżarzonego ostrza do swojej twarzy.